Sezon festiwalowo-koncertowy trwa w najlepsze. Korzystając z krótkiej przerwy, postanowiłem nagrać dla Was film, w którym pokażę Wam, jak ustawiłem swoją R5 pod tego typu wydarzenia. Zacznijmy od tego, że wszystkie zdjęcia robione są na manualu. Do tego stworzyłem trzy osobne customowe profile, żeby przyspieszyć cały proces. Kolejnym ułatwieniem w przypadku Canona oraz obiektywów z mocowaniem RF jest pierścień funkcyjny, który mam zaprogramowany pod zmianę ISO. Jeżeli pracujecie na R-kach albo przymierzacie się do tego systemu i też posiadacie obiektywy z mocowaniem EF, to sugeruję wyposażyć się w adapter z pierścieniem funkcyjnym. Mimo że jest on nieco droższy, to wierzcie mi, jest on wart swojej ceny. Pierwsze dwa profile są do siebie w miarę podobne. Ustawione są pod zdjęcia seryjne, z tą różnicą, że raz użyłem migawki elektronicznej, innym razem użyłem migawki mechanicznej. Ma to oczywiście na celu uchwycenie interesującego mnie momentu. Do tego dochodzi jeszcze trzeci profil, który jest ustawiony stricte pod zdjęcia pojedyncze i ja go używam raczej pod tak zwaną wykończeniówkę, jak już wszystko mam zrobione i chcę sobie jeszcze dosztukować jakieś tam pojedyncze zdjęcia. Autofokus, jak przystało na Canona, jest ustawiony na rozpoznawanie twarzy i oka, z czym radzi sobie wyśmienicie w chyba każdych możliwych warunkach. Według mnie świetnym przykładem są tutaj zdjęcia z koncertu Slipknota, a jak wiecie lub nie, muzycy na scenie mają maski, więc w teorii powinien być problem, w praktyce aparat chyba za każdym możliwym razem trafił. Jeżeli jest sytuacja typu, że na scenie mam kilku różnych muzyków, wiadomo, wtedy posiłkuję się trybem punktowym, do tego jeszcze dochodzi joystick, wybieram osobę, która interesuje mnie w pierwszej kolejności, robię zdjęcie i przechodzę dalej. Sposób działania autofokusa w takich sytuacjach to oczywiście serwo. Działa to w bardzo prosty sposób, mianowicie wciskacie spust migawki do połowy i aparat pięknie śledzi pożądany obiekt czy osobę. Nowością w moim przypadku jest praca na C-RAWach. Jak wiecie lub nie, zajmują one dużo mniej miejsca na dysku i też nie tracą jakoś strasznie na jakości. W temacie karty pamięci tutaj obowiązkowo całość idzie na CF typu B i w przypadku R5 według mnie taki minimum to jest w ogóle 256 GB. Oczywiście na zwykłych rawach również pracuję, ale ma to miejsce w momencie, gdy mam jakieś zlecenie i też zależy mi na tym, żeby klientowi dostarczyć jak najlepszą jakość zdjęcia. Następnie mamy tryb pomiaru jasności obiektu i tutaj mam dwa rozwiązania. Albo wybieracie tryb wielosegmentowy, czyli tak zwany automat, albo wybieracie tryb skupiony. Największy plus tych dwóch rozwiązań to oczywiście możliwość pstrykania pod światło. Też trzeba pamiętać o tym, że nawet jak idziecie do tego samego klubu 3 razy pod rząd, to za każdym razem światło będzie inaczej ustawione i też ono bardzo szybko się będzie zmieniało, więc warto to mieć na uwadze. Kolejna bardzo istotna kwestia to fotografowanie bez migotania. W przypadku migawki elektronicznej i zdjęć seryjnych ten patent nam odpada i też trzeba liczyć się z tym, że czasami wasze sample będą wyglądały w taki sposób. Przy migawce mechanicznej i serii zdjęć wygląda to zgoła inaczej i przyznaję, że czasami z tego rozwiązania korzystam, jednak tutaj trzeba mieć na uwadze, że seria zdjęć nie będzie już tak szybka, może dojść do zmiany tonu, koloru, też to migotanie nie zawsze będzie wykryte. Oczywiście mówimy tutaj o specyficznych warunkach i sytuacjach. Jeżeli chodzi zaś o warunki studyjne, no to wydaje mi się, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Balans bieli to kwestia raczej dla wszystkich oczywista i tego tematu tutaj nie będziemy poruszać. Jeżeli natomiast chodzi o profil, to w moim przypadku dalej używam profilu neutralnego.
który według mnie wypada całkiem przyzwoicie, jeżeli chodzi o Canona. Jeżeli chodzi natomiast o optymalizator jasności, to jest on wyłączony. Został nam format obrazu i tutaj bez większego zaskoczenia jest to pełna klatka. Oczywiście zdarzają się sytuacje, gdy robię kropa na matrycy, jednak ma to miejsce w momencie, gdy załóżmy używam obiektywu 70-200 i okazuje się on za krótki, typu ostatni koncert Satrianiego w Warszawie. I wiadomo, ten obrazek trochę traci na jakości, z drugiej jednak strony, biorąc pod uwagę dzisiejsze narzędzia do upscalowania, nie jesteśmy aż tak stratni. Pora na podstawy, które aktualnie widzicie na ekranie. Pamiętajcie o tym, że jest to pozycja tylko i wyłącznie wyjściowa i tymi ustawieniami cały czas należy się bawić, cały czas trzeba je testować. I w momencie, gdy nawet macie jakiś jasny obiektyw typu f1.8, żeby się nie zamykać na to i cały czas się tą przysłoną bawić. Na dzisiaj to tyle, widzimy się wkrótce, do zobaczenia. Cześć.